Budzi ksiewcy. Obudzi twoją duszę codziennie. Z Ewangelii według świętego Marka. Uczniowie byli w drodze zdążając do Jerozolimy. Jezus wyprzedzał ich, tak, że się dziwili. Ci zaś, którzy szli za nim, byli strwożeni. Wziął znowu dwunastu i zaczął mówić im o tym, co miało go spotkać. Oto, idziemy do Jerozolimy, a tam Syn Człowieczy zostanie wydany arcykapłanom i uczonym w piśmie. Oni skażą go na śmierć i wydadzą poganom. I będą z niego szydzić, oplują go, ubiczują i zabiją, a po trzech dniach z martwych zmartwychwstanie. Wtedy podeszli do niego synowie Zabedeusza, Jakub i Jan i rzekli: Nauczycielu, pragniemy, żebyś nam uczynił to, o co cię poprosimy. On ich zapytał: Co chcecie, żebym wam uczynił? Rzekli mu: Daj nam, żebyśmy w Twojej chwale siedzieli jeden po prawej, a drugi po lewej Twojej stronie. Jezus im odparł: Nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić, albo przyjąć chrzest, którym ja mam być ochrzczony? Odpowiedzieli mu: Możemy. Lecz Jezus rzekł do nich: Kielich, które ja mam pić, wprawdzie pić będziecie, i chrzest, które ja mam przyjąć, wy również przyjmiecie. Nie do mnie jednak należy dać miejsce po mojej stronie prawej lub lewej, ale dostanie się ono tym, dla których zostało przygotowane. Gdy usłyszało to dziesięciu pozostałych, poczęli oburzać się na Jakuba i Jana, a Jezus przywołał ich do siebie i rzekł do nich: Wiecie, że ci, którzy uchodzą za władców narodów, uciskają je, a ich wielcy dają im odczuć swą władzę. Nie tak będzie między wami, lecz kto by między wami chciał się stać wielkim, niech będzie sługą waszym, a kto by chciał być pierwszym między wami, niech będzie niewolnikiem wszystkich, bo i Syn Człowieczy nie przyszedł, aby Mu służono, lecz żeby służyć i dać swoje życie jako okup za wielu. Jest takie łacińskie słowo serviam, ono oznacza służę. Jezus mówi serwiem, to znaczy, On przyszedł po to, żeby służyć, a nie żeby mu służono. Tradycja mówi nam o tym, że jest taka osoba, która powiedziała non serwiam, i tak właściwie chodzi tutaj o Lucyfera. Lucyfer to jest Luciferro niosący światło, to jest anioł światłości, który zbuntował się przeciwko Bogu, dlatego że właśnie nie chciał służyć, bo zobaczył ludzi i powiedział Bogu, że nie będzie służył. Aniołowie mają całkowite poznanie Boga. W sensie oni widzą, jakie On jest, dlatego ich decyzja, mają też wolną wolę, jest nieodpowiedzialna. Odwracalna, dlatego też Lucyfer został strącony do piekła, bo nie chciał służyć. To też pokazuje, kochani, że kluczem do Królestwa Bożego jest naprawdę służba. Służba, która nie wyraża się w przyjemności, bo ona nie jest prosta, ale służba, która wyraża się w miłości, tak właściwie, miłość to jest prawdziwa służba, to nie jest sprawienie komuś przyjemności, ale miłość to jest gotowość do poświęcenia się dla drugiego, żeby on był szczęśliwy, żeby on miał sens, żeby działo się po prostu dobro dla niego. Więc Jezus przychodzi właśnie po to, żeby służyć. Jezus mówi: Serbia.